Stało się coś dziwnego i nie wiem, jak to wytłumaczyć. W tamtym tygodniu pierwsze dni to Luśki były, słuchajcie, chore. I byłyśmy w domu. Ja pamiętam, stoję sobie w kuchni i przelatuje w mojej głowie myśl, że przyjdzie właściciel. Ale już tłumaczę. Posiadamy biuro. Biuro, biuro jest wynajęte i ma właściciela. I ten właściciel, to my go widzieliśmy chyba góra trzy razy. Raz przed podpisaniem kontraktu, podczas podpisania kontraktu, a później przekazywał nam klucze i w ogóle yy, tak sprawdzał, czy wszystko jest ok na samym początku i potem go w ogóle nie widzieliśmy. No ja stoję sobie właśnie w kuchni i tak przelatuje taka myśl, że no jutro przyjdzie właściciel. I ja wiecie, jak to takie myśli, co biegają po głowie, nawet nie zwróciłam na to uwagi, ta myśl sobie poszła. Następnego dnia pojawiłam się w biurze, bo właśnie tego dnia byłam w biurze. No i ja siedzę i tak patrzę na ten monitor i mamy yy, na te, na soko, na magazyny, kamery, mamy też na drzwi główne. I ja patrzę, ktoś przyszedł, ja myślałam, że dostawa. I nie! Okazało się, że randomowo przyszedł do nas właściciel, mimo że go ponad pół roku nie było tutaj. Czekaj, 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 czego, czekaj, o co tu chodzi, co tu się dzieje?